Cosinus trzysta piętnaście. Cosinus trzysta piętnaście. Hmm. Może najpierw skorzystamy z tego wzoru, że cosinus sto osiemdziesiąt plus alfa to jest minus cosinus alfa. Czyli e, trzysta piętnaście to jest sto osiemdziesiąt plus sto trzydzieści pięć. E, zgodnie z tym wzorem to jest minus cosinus ze stu trzydziestu pięciu stopni i po prostu z trzystu piętnastu stopni zrobiliśmy kąt mniejszy, sto trzydzieści pięć stopni. Żeby jeszcze go zmniejszyć, ponieważ to jest kąt między dziewięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt stopni, to warto skorzystać z tego wzoru, czyli cosinus sto osiemdziesiąt minus alfa to jest minus cosinus alfa. Czyli yy, sto trzydzieści pięć stopni to jest sto osiemdziesiąt minus czterdzieści pięć stopni. I zgodnie z tamtym wzorem, zobaczmy jeszcze raz, to się równa minus cosinus alfa, czyli w naszym wypadku to będzie minus cosinus czterystu pięciu stopni. A jeszcze tu był minus na początku, to go napisałem tutaj. Dwa minusy dają plus, czyli otrzymujemy cosinus czterystu pięciu stopni i a to się równa, yy, zobaczmy do tabelki, cosinus czterystu pięciu stopni, pierwiastek dwóch przez dwa. Czyli yy, jest napisany wynik pierwiastek dwóch przez dwa. Możemy jeszcze w tej większej tabelce sprawdzić, czy cosinus trzysta piętnaście to rzeczywiście pierwiastek dwóch przez dwa. Cosinus trzysta piętnaście jest tutaj pierwiastek dwóch przez dwa, czyli dokładnie tyle, ile nam wyszło.